To się przebiorę, okej? La, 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 la. Hihi. No to pa. Co? O co jej chodzi? Czemu ona śpi w twoim łóżku? Znaczy, przepraszam. Czemu ona śpi w moim łóżku? Skąd ja mam wiedzieć? Przebieram się i idę spać. A ja chrapie na dodatek. Ble. Dobra, idę spać. Następnego dnia. Ojej, ona dzisiaj jedzie, ona dzisiaj jedzie, ona dzisiaj jedzie. Ona dzisiaj jedzie? No, no to fajnie. Siema. Ja dzisiaj muszę jechać. No dobra, no to pa. Pa. Nara. No to dzisiaj, na dzisiaj to już koniec. To pa.